Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Bloons TD6. Moi drodzy, kontynuujemy serię Koopy z widzami. Jest z nami Feli, Poro i Ksux. Cześć chłopaki.
Dobry.
Witam.
Dobry.
O, jest i Ksux nieśmiały. Kontynuując naszą serię koopy, odpalamy kolejną mapkę, na której jest bonus, czyli Adora Temple. Z tej okazji ja postanowiłem zagrać Adorą. A co, no jak można nie iść na Adora Temple bez Adory? Gramy tryb hard, alternate bloons i moi drodzy, wyślę tylko chłopakom kody. Tylko muszę chłopakom te kody wysłać
Na koopy.
na koopy, na kody koopy i liczyć, że tu nikt się nam nie wbije po cichu.
Kody koop.
Muszę też tu tekstowy kanał zorganizować oddzielny, ukryty. Na tą mapę padło, moi kochani, to, że będziemy ją grali snajperami. Wy pewnie to już wiecie, bo pewnie w tytule będzie. Poro jeszcze nie wszedł, Poro się wyciszył, Poro sabotuje nagrywanie odcinka. Jest i Poro.
Nic nie sabotuje.
<laughs> Jest i Poro, odpalamy. Jako że to jest Adora Temple, to ja gram Adorą, Feli jak zwykle Benkiem, Ksux podobno jest z tej samej rodziny Benko umiłowanych. No i fajnie jest, bo ja żadnego snajpera nie stawiam, bo tu będzie trzech snajperów i alchemik najprawdopodobniej, albo coś takiego, więc mi nie przypadł żaden.
Tak.
Gracz trzeci, czyli Ksux, też mu nic nie przypadło, <laughs> więc będą snajperów stawiać Feli sporo, a my będziemy tu support dostawiać, może. Zobaczymy co, no nieważne. W każdym razie zaczynamy od tego, że dajemy pieniądze Feliemu na Benka i wymyślamy, gdzie tu postawić dart małpkę. My tą dart małpkę możemy postawić sobie elegancko tak. Tu i jak bardziej ją zepchamy do schodka, to będziemy obejmowali, bo tutaj postawienie, tak jak nasz kolega postawił na dole, widzicie, bije tylko te ścieżki, a tutaj przy tym zasięgu też bijemy tylko te dwie ścieżki, ale trochę dalej, tak? Tu bijemy dość krótko, a ustawiając tą dart małpkę tak, mamy troszkę większy zasięg obydwu ścieżek, tak mi się wydaje. No i oczywiście zdecydowanie większy zasięg na tej ścieżce górnej, tak, w razie zabezpieczenia. Więc wydaje mi się, że tutaj to ustawienie dart małpki daje nam większą możliwość bicia niż tu, ale to wy to ocenicie. Dobra, teraz dajemy na drugiego Benka Ksuxowi. Aha, nie mamy co dawać, więc odpalamy grę.
Już dostał tyle, ile mógł.
Jo.
Dobrze, tylko moi drodzy, piąta tura kamo. To może najpierw jakaś coś ninja czy coś, zanim drugi Benek, czy nie.
Nie ninja, tylko po prostu snajper z 010.
No, snajperze coś.
Albo snajper 010. No to kto tam snajperów stawia?
Kamo?
<laughs> Kto tam snajperów stawia? Halo?
Dajcie pieniądze. Pieniądz, pieniądz.
No ja ci oddaję wszystko, co mam. Poro kisi i zamiast postawić snajperów, to...
Dobra, jest. No bo dostałem randomowo i musiałem zbudować. Dobra, są dwa. Wystarczy.
Okej. Dobra.
I z powrotem na bęków, co nie?
Mhm.
No pytanie jest 010, obaj są 010, dobra. Wy się tam dogadujcie z tymi, kto jakie robi, nie?
Której w 10 jest LED.
Tak.
No to ja jeszcze potrzebuję 300 na LED.
To masz.
O właśnie, dobra.
I wy się dogadujcie między sobą, żebyście nie zdublowali, nie?
Teraz Benek.
Tak. Stawię bękę.
No mamy 4 darmowe małpki, to jest dużo, no. To jest tak na takiej...
No, to też coś czyści.
Na standardowym popie to jest dość dużo.
To powiem to tak, to po bęku ja mogę pozbierać na środkowego po prostu snajpera. Znaczy zacząć środkowego robić.
Chyba ja bym...
No jeszcze jak... Ja bym chciał jeszcze postawić Adorę, ty byś chciał też coś postawić jeszcze.
Wiesz co? Poro...
Ja bym chciał hajs na Benka.
<laughs>
Już.
Ja bym chciał hajs na Benka, tak suks nie śmiało.
Dobra, poro.
<laughs>
Ja zrobię środkowego, bo już mam pierwszy i drugi.
Tak, ale chyba w środkowym, a w środkowym nie idziesz ten? 0, 5, 2.
Zdaje mi się, że będzie lepiej 2, 5, 0. Żeby jednak miał te popy.
No to chyba, że to
My tutaj generalnie, jak widzicie, z Ksuksem będziemy sobie patrzeć, co się dzieje, a chłopaki będą sobie stawiać snajperów. <laughs>
zabawa, co nie?
Dobrze. Zostało nam jeszcze dwóch herosów do postawienia. A Failure ma $1 000 000.
No to już.
Dziękuję.
I jeszcze przerzucić, żeby Poro mógł postawić.
Mhm. To ja tu sobie postawię moją ślicznotę tutaj. O. I teraz dla Poro na herosa. Moja ślicznota czyści ledy, więc jest dobrą ślicznotą. Moja ślicznota na tej mapie to w ogóle skoks, bo ta jej rakieta tu krąży we wszystkie strony. To jest specjalnie mapa dla niej, zobaczcie. Ona tu jest przystosowana do tego, żeby ta jej rakieta krążyła po wszystkich krążownikach. To jest twarda zawodniczka. Dobra, mogę speeda już włączyć w takim razie, skoro zabezpieczyliśmy te pierwsze rundy. Czy mamy kamoledy też przygotowane już?
Tak.
Dobrze. W
Dobra.
Tak, i na razie pozwoliłem mu dawać.
porządku. W porządku. I mamy wszystkich herosów. Okej. Czyli teraz Maciej ten powinien tutaj zdecydowanie szybkim krokiem postawić
Bank.
takiego o pana tutaj w krzaku, żeby go nikt nie widział. <laughs> I zacząć myśleć o tym, żeby upychać tutaj formy. Bo teraz gramy w czwórkę, czyli nie ma wspólnego terenu, więc ja mam tylko tutaj ten teren, ale zawsze Ksuksu może też po tamtej stronie dostawiać później banki, jak będzie za mało. Generalnie nie będziemy raczej w 5 szli, tak jak w poprzedniej mapie, raczej 4 nam wystarczą. Tym bardziej, że snajperzy są dość tani. To jest jedna z tańszych jednostek, żeby ją wbić na tier 5. Jedyny drogi to jest tylko ten w pierwszym drzewku z Moab Anihilatorem, czy jak on się tam nazywa po moim Moabie, ten skill, Cripple Moab. On już ani immobilizuje, anihiluje i w ogóle, a pozostali snajperzy to są dość tani.
Dobra, potrzebne dla Poro atak speed.
Potrzebne cokolwiek, bo
W sensie na razie przeżyjemy, przytankujemy, przeżyjemy. Tylko że 3700 potrzebne.
Bęki odrabiam. No.
benki nas wyleczą, ale to było niebezpieczne.
Jeszcze 1500. No 700.
To było trochę niebezpieczne. Generalnie jako takiego popa mamy.
Dobra, jest. Jest, jest, jest.
Natomiast tylko to jest jako taki pop. Jak widzicie, Kamo Pop nas trochę potyrał.
No. Jest AOE clear póki co. Żeby to tak nazwać.
Dobra, jeszcze chyba Poro musisz zacząć robić 5.2.0. Znaczy 5.02.
No, no
Na maila.
Dobra, mamy czwarty bank, czwartą farmę i to nam powinno w tej grze wystarczyć.
i strong.
I teraz moja rola to jest bardzo interesująca, czyli <laughs> klikanie, rozbudowywanie. Najlepszą rolę to ma Ksuksu. Jak tam, Ksuksu, ci się gra? Postawiłeś Benka i co jeszcze robisz? <laughs>
Obserwuję.
I pieniądze wysyła.
Aha, i tobie pieniądze.
Raz Maćkowi, raz Feliemu.
Rozumiem, to jesteś taki wspomagający oficer gospodarczy.
Przed 40 do Mayma i tak raczej nie dojdzie, więc
No tak, ale no już trzeba interesować się tym.
No, on tu będzie wchodził od dołu, więc ja odpalę też swoją ślicznotę później. Mamy dobre skille, bo mamy dobrych herosów. Mamy dwa Trojany od was będziemy mieli, to znaczy trzeba pilnować, bo teraz na 4 herosów expidzie to nie będzie Trojana na 40. Żaden z benków nie będzie miał 7 levela. No, zobaczcie, co moja niunia tutaj robi, jak się wkurzy, rzuca tym płomieniem we wszystkie możliwe strony.
Chyba że zgridujemy i kupimy u jednego bęka. Ale nie warto chyba.
No, to jest na tyle długa droga, że raczej ten Moab nas nie zabije. On musi obejść naokoło 4 rzędy i jeszcze później wejść na górę i wydaje mi się, że no to są alternaty, to też jest trochę ten.
no, powinno być łatwo.
No, dobra.
Poszło.
Dało radę.
Wyklirowane jest ok.
Komu przelewać teraz?
Że jak... No, mi raczej na razie.
Fediemu do siebie albo Maćkowi, no, żeby hajs zacząć. A później mi pewnie na mainu.
Dobra, są 2, 2, tu jeszcze 2, 2 i teraz już zbieramy na bunkersy. Jest pierwszy bunkers, depozyt i jedziemy z koksem. No, będziemy się tu wspierać tymi skillami dość często, z tego co widzę. No dobra, ale jak ja 4 banki robimy, to ja ich nie będę robił do 60 tury. Mam nadzieję, że przed 50 już skończę wszystko mieć i od 50 będziemy mogli ładować pieniądze już w naszych snajperów. Nie.
Przyspieszę ci to trochę.
Masz na drugi.
O,
O, już prawie trzeci.
depozyty najpierw. Najpierw depozyten Gejen gegangen. Tu też depozyten. Tam patrzcie na mapę, żeby tam za bardzo się nie działo źle. Boże, moja Adora dopiero 6. poziom, jak ona wolno leveluje.
Dobra, powiedziałbym, że 5000 dla Poro na full auto. Teraz.
Okej.
No możliwe, że będzie potrzebne jednak.
Na full auto. A pod te, pod camo.
Clear, no.
Znaczy po prostu pod... No, chociażby, nie wiem, 63, żeby dała radę.
Deposit, deposit, bank, deposit. Dobra.
No spokojnie się zbiera do pewnie 50 tury.
Do 63 to jeszcze. To wy się wspierajcie we trzech, a ja już tu sobie tą końcówkę banków ogarnę sam. To wy już pilnujcie stołu.
Mamy już
Wy pilnujcie stołu, a ja będę pilnował już banków. Oj, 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 oj. No.
Dobra, no to Poro main teraz.
5, 100, 6, 100, 6, 6, 100, 6, 200, 3, 500, depozyt.
4K na mainu.
Oj, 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 dobra. Rzucamy kulki Adory. Dobra. Siadł. No dobra, to poczekaj. Depozyt. Depozyt.
No to już ciężko idzie.
On tu zdepozytował? Nie. Depozyt. No, co to za jakieś lagi z moim depozytem się robią? Depozyt. 5, 5, 5, 5. Dobra, ja już mam wszystko zdepozytowane. Za 3-4 tury mogę już wam sypać pieniędzmi. Nie będą to takie ilości jak w poprzednich grach, bo tylko 4 banki. <clears throat> I zastanawiam się, czy jeszcze piątego gdzieś nie strzelić, jak jest dopiero 53. Bo się na pewno by zwrócił, tylko pytanie, czy ustoimy, nie?
No może na razie odpuśćmy, bo nie wygląda za kolorowo.
Zbierajmy chociaż na Elite Defendera, żeby był serio coś pod clear.
Ja bym powiedział, że jeszcze dla mnie 4000 na alchemista, żeby go dokończyć.
No tak, no.
No, alchemik też sporo da.
To czekaj, już ci sypnę.
No jeszcze 1500.
Ksoksu, sypaj feliem.
Ksuksu nie śpi. <laughs> Ksuksu nie śpi, syp pieniądze.
Spokojnie sypię.
Ksuksu nie śpi, syp pieniądze.
Ale jakieś lagi są.
No. Dobra, kto teraz chce co budować? Że tak zapytam.
No teraz już chyba Elite Defendera trzeba zrobić najpierw.
No, jakiś clear.
Czyli do Poro pieniądze.
Tak.
Pewnie tak.
Masz parę groszy.
Okej.
Dobra, no to teraz dla mnie, żebym dokończył tego supply dropa.
No, bo nie jest najtańszy. A ma moim ostatni tak.
O, o, o. Lagi.
Ło, ło, ło. Lag, lag, lag. Przyszedł Ksuks, przyniósł laga. No to łobuz. Ksuksu, oddaj laga.
Chyba zabierz laga.
Oddaję, oddaję.
<laughs> Komuś się mikrofala...
Mój Benjamin nie działa za dobrze.
<laughs> Komu się serdelki ugotowały w mikrofali? <laughs> Przyznajcie się. Kto ma serdelki z mikrofali? Dobra, nie czekam, bo to i tak będzie tak zlagowane, że i tak, i tak nie zyskam. O.
No, chyba Poro się wyciszył, więc to chyba u niego było.
Widzicie?
Co?
Poro serdelki z mikrofali wyjąłeś?
Raczej nie.
Przyznaj się. Były serdelki w mikrofali.
Wyciszam się tak na wypadek.
Ten, co miał nie robić piątego, a zrobił.
Dobra, komu pieniądze?
No to dla mnie. 14.
No tyle nie mam, bo bank zrobiłem, ale trochę ci dam.
No tak, no ale no jest już bliżej.
Bum, bum, bum. Jak ona rzuca tymi kulkami teraz po całej mapie. To jest zawodniczka. Ty zaraz zrobię poświęć banki i wbiję jej levele tylko po to, żeby banków się pozbyć, nie? <laughs> To jest mój plan.
Fur.
To jest mój plan. Banki jej wbiją 10. level. I ja wam tą grę wykieruję. Nie no, wygląda to już teraz pomalutku prosto, jak już mamy te... Już mamy jeden pięciotierowy. A i dla Feliego do 14 tysięcy no zbieramy.
No
Dobra, wysyłamy mu pieniążki.
już niedużo. Gdyby nie te lagi.
Gdyby nie te lagi, to bym odebrał pieniądze z banku.
O, dobra, jest. I ustaw już Poro na tego górnego twojego na Elite. Sfers na Elite. O właśnie. A ten na dole niech nadal będzie na strong.
Dobra, to co teraz? Cripple Moab? Mamy już dwa pięciotierowe i został Cripple Moab u gracza numer 4, czyli to będzie Poro.
No. Poro.
Poro, wysłałem ci parę miedziaków.
Ma swoje 5 minut. Może swoje budynki budować.
Jeszcze 15.
Tak, Poro dzisiejszego wieczoru pierwszy raz coś buduje na piąty tier.
A jak poczekać na tak shootera, to zaklepuję wszystkie trzy.
<laughs> Bo ma. <laughs> Zaklepuję wszystkie trzy.
Ej, no dobra, no jeśli chodzi o snajperów na piąty tier, jak widzicie, oni są naprawdę tani w porównaniu do innych jednostek. Przy mojej liczbie banków ja jestem w stanie tu jeszcze nie wiem co zrobić. 15 supportów postawić i w ogóle się zabawić w wujka dobra rada. 5 razy 4, 5 razy 5 to jest 25, dobra. Ty jeszcze potrzebujesz jakieś pieniądze?
Jeszcze 10 tysięcy.
10 tysięcy, no. No już starczy to jeszcze do armii. Dobra jest.
Okej, czyli mamy w tej chwili trzech snajperów na piątym tierze. Możemy się teraz zabawić na przykład w permabrew dla nich 60 tysięcy. Skoro oni mają nam tutaj kierować, chociaż to ich kierowanie takie ryzykowne tu się wydaje czasem.
Wszystko wyliczone mają.
Kto ma permabrew? O, player numer 2, czyli Feli.
No ja mam, ja mam.
No to zabawmy się w permabrew, a co? Niech będzie full support. Ej, jeszcze raz depozyt strzelę. I po następnej zbiórce sprzedajemy banki i szalejemy, nie? Wszędzie jest depozyt, jest. Feliurowi pieniądze na permabrew. Jeszcze tam mu potrzeba z 10 koła.
12 dokładniej.
To zaraz będzie. Chociaż już jest 75, no to już robimy tak, robimy tak, robimy tak, robimy tak. Masz na permabrew. Robimy tak, robimy tak.
O, dobra.
I generalnie my sobie tutaj, teraz my sobie coś zrobimy, moi kochani, teraz my zaszalejemy. A czym Maciej zaszaleje?
Shooter.
Oczywiście tym, co umie najlepiej, czyli skillową małpką, która tutaj nam pomoże. Dorzucimy jej chatkę, żeby miała lepsze ataki, jungle drumsy i camo, i primary training, primary mentoring. I generalnie nasza Ice Ice Baby tutaj będzie teraz grubo pomagać, grubo kierować. Ma zasięg na całkiem spory kawałek mapy, jak widzicie. Całkiem spory, więc da sobie tutaj radę. Dziecina. Dziecina da sobie radę. Czy ktoś potrzebuje pieniążków? A, ty sobie tu A powiedz mi, Ksuksu, tak mogę cię zapytać coś niechcący?
No chyba już nie.
Pytaj.
Czy mógłbyś mi wytłumaczyć ideologię Gluganera koło Benka?
To jest dla spostrzegawczych.
Motywator.
A, to jest kolega Benka, rozumiem. Będą razem grali w karty.
Jep, glue.
W porządku. W porządku, okej. Okej. Wszystko jasne. Wszystko jasne.
No i moi drodzy, no <clears throat> 18 minutek. Mapka wygląda na dość easy. Trzech snajperów, piąty tier też potrafi mapę zrobić. Mieliśmy tam chwilę takie troszeczkę nerwowe, ale wyobraźcie sobie, jak będziemy robić mapkę na 3-5-tierowe Ice Monkey. Jakie to będzie piękne. <laughs> Wszystko ładnie siadło. Poro, mistrz popów 173 tysiące. Feli drugi pop 135. Ja wygenerowałem 130 tysięcy. Xux był najbardziej niepotrzebnym <laughs> Xux był najbardziej niepotrzebnym członkiem naszej drużyny, który wspierał nas duchowo.
Był.
Ile do totemów? Jeszcze sporo. Także dzięki chłopaki za wspólną grę, dzięki Feli, dzięki Poro, dzięki Ksuksie.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.
Dziękować.
I dzięki wam wszystkim. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Siemano i pa pa!